Dzień dobry Państwu. Jeszcze dni, ale już niebawem będziemy odliczać tylko godziny do najważniejszego punktu w tym sezonie. Reprezentacja Polski w hokeju na lodzie rozgrywać będzie turniej Mistrzostw Świata Dywizji pierwszej A w Nottingham. No i przed nami te najważniejsze momenty i spoglądamy na nie na pewno z optymizmem, o czym będziemy mogli porozmawiać dziś z naszym gościem, którym jest Grzegorz Klich, selekcjoner reprezentacji Polski, drugi asystent Roberta Kalabera, ale możemy powiedzieć, że to jedność w sztabie szkoleniowym panuje. Jeżeli mówimy o tym turnieju, to nie możecie się już doczekać?
Witam serdecznie. No tak, tak, oczywiście. To po to te wszystkie treningi, całe przygotowania, żeby, żeby tak naprawdę sprawdzić się na tej arenie międzynarodowej, także już wyczekujemy tego wylotu.
Na arenie międzynarodowej to sprawdzaliście się już od pewnego czasu i jeżeli wyniki mają tworzyć atmosferę, to mam wrażenie, że ta atmosfera musi być znakomita.
No trzeba przyznać, że te, że te wszystkie mecze kontrolne, które rozegraliśmy w tym bezpośrednim przygotowaniu startowym, yy, wyglądają obiecująco. Atmosfera w zespole jest naprawdę super. Wszyscy z chęcią przychodzą na treningi, realizują zadania, yy, jakie się im powierza, także no, jest, jest dobrze.
Sześć meczów sparingowych z Łotwą, ze Słowenią, z Węgrami. Każdego z tych rywali udało nam się pokonać, albo inaczej pokonaliśmy, bo nie udało się, bo to było wypracowane i wywalczone. Natomiast patrzymy na to, że to są reprezentanci elity hokejowej. My jesteśmy na tym niższym szczeblu, więc możemy powiedzieć, że to rzeczywiście optymizm jest uzasadniony?
No, trzeba brać pod uwagę to, że to są mecze kontrolne, tak, że te składy nie są jeszcze ostateczne, więc y, y, najlepsi zawodnicy tak naprawdę często przyjeżdżają na same mistrzostwa, więc y, ja bym tutaj studził te emocje, natomiast to, to były dobre drużyny, tak, no, z elity i, i, i te składy też takie dosyć ciekawe, więc y, nie było łatwo w tych meczach, natomiast no, myślę, że, że wyniki były obiecujące.
To skupmy się na naszej grze. Czy ten okres przygotowawczy przepracowaliście tak, jak zamierzaliście?
Do tej pory tak, wszystko, wszystko jest zrealizowane zgodnie z planem.
Dość ciekawie te całe przygotowania są ułożone, bo mamy też jakieś tam wolne dla siebie te weekendy, prawda, po tych meczach kontrolnych, więc jest też czas na rodzinę i na taki spokój w głowie poza, poza hokejowy.
No właśnie o to chciałem zapytać, bo to chyba jeden z najdłuższych okresów przygotowawczych w historii reprezentacji Polski, bo prawie miesiąc spędzacie ze sobą. Czy wy nie jesteście już z sobą zmęczeni, ale skoro jest ta odskocznia, skoro są te chwile dla rodziny, no to to chyba pomaga w tym, żeby pracować, ale jednocześnie się relaksować.
Tak, tak, naprawdę jak jest ten dwa dni wolnego, to, to, to ta głowa odpoczywa i organizm odpoczywa, więc tak jak dzisiaj zaczynamy wieczorem trening, to, to tak naprawdę wszyscy już na niego czekamy.
No a jak jesteście razem tyle czasu, jak pracujecie cały czas na treningach, my to możemy zweryfikować tylko i wyłącznie obserwując mecze sparingowe, natomiast wy patrzycie na te poszczególne jednostki treningowe, nad czym jeszcze i czy jeszcze da się popracować przed Mistrzostwami Świata, bo tego czasu wcale tak dużo już nie ma.
No tak, no już tak naprawdę zostało nam parę treningów do, do mistrzostw. Reagujemy na to, co się dzieje na meczach, staramy się poprawiać różne elementy, głównie taktyczne, tak. No, każdy mecz to jest analiza wideo, nad tym bardzo dużo spędzamy czasu. Obserwujemy zawodników, ich zachowania i tak, żeby ta nasza taktyka, która jest przygotowana na mistrzostwa, po prostu była jak najlepiej zrealizowana.
Mamy jeszcze jakieś słabe punkty?
No oczywiście zawsze są, <laughs> zawsze może być lepiej, także, ale pracujemy nad tym, mam nadzieję, że będzie dobrze.
To powiedzmy kilka słów w takim razie o rywalach, o, o ich słabych i, i mocnych stronach, no bo wiadomo, jaka jest stawka. Litwa, Wielka Brytania, Włochy, Korea Południowa, Rumunia. Dokładnie w takiej kolejności będziemy grać w turnieju w Nottingham. Co o nich wiecie? Czy śledzicie, czy, czy przygotowujecie się na konkretnego któregoś rywala, czy na każdego? Jak to wygląda?
No tak, no, przygotowujemy się na konkretnego rywala i zawsze skupiamy się, prawda, na tym pierwszym meczu, także dzisiaj, na dzień dzisiejszy, tak, idziemy, idziemy na Litwę, tak, i, i na nich się, na nich się będziemy skupiać, tak.
To co powiemy o Litwinach? Bo, bo patrzymy na przeszłość i na te ostatnie wyniki. Radziliśmy sobie z nimi.
No tak, ale, ale to są mistrzostwa świata, tak, i, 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 i te drużyny tam, każda z drużyn przyjeżdża, żeby wygrać, tak, no każdy, każdy chce zająć to pierwsze miejsce, tak, żeby, żeby zrobić awans, albo drugie w tym, w tym wypadku, tak, yy, więc no, no mają mocne strony, no bramkarz jest na pewno ich mocną stroną, także yy, Kalejnikowas, tak, <laughs> zawodnik Roberta Kalabera też, też jest ciekawym zawodnikiem.
Albo drugie.
Natomiast no, no musimy się skupiać głównie nad, nad, nad ich taktyką, tak, prawda, żeby czytać ich grę.
A odkryjemy Amerykę mówiąc, że Brytyjczycy i Włosi to są faworyci tej imprezy, czy jednak nie?
No zdecydowanie tak, są faworytami i, i, i wszyscy dobrze wiemy, no, że gdzieś tam to doświadczenie w elicie mają troszkę, troszkę jednak wyższe niż my.
A stawiacie wyżej Brytyjczyków czy Włochów?
Pokażą mistrzostwa. Ja myślę, że pokażą mistrzostwa. Na pewno Brytyjczycy no, mają turniej u siebie, tak, więc na pewno będą, będą bardzo mocni. No, obserwujemy te wszystkie mecze kontrolne, tak, analizujemy już te składy, prawda, jak to wszystko wygląda, także no, cały czas się przypatrujemy.
Nawet wchodząc tutaj do studia powiedział pan, że wszyscy już mówią gdzieś o tym kierunku elity, że już wszyscy widzą nas gdzieś nawet w tym gronie. Czy wy czujecie jakąś presję wokół siebie, czy, czy nie?
Znaczy my się staramy skupiać na swojej pracy, tak, no, dużo się mówi o tym, tak, bo, bo, bo te mecze kontrolne były obiecujące, dawno nie graliśmy tak w tej elicie. Oczywiście, że chcielibyśmy, tak, żeby, żeby tam zagrać i na pewno zrobimy wszystko, co, co w naszej mocy, natomiast no, tak bardziej się skupiamy na tych meczach, na przygotowaniu tej drużyny pod, pod te mistrzostwa, a tak naprawdę czas pokaże, co, jak to wszystko zostanie zrealizowane.
Dawno nie byliśmy w elicie, ale czy zgodzi się pan ze mną, że dawno nie mieliśmy tak mocnego zestawienia jak teraz?
Ciekawa drużyna jest, bo mamy sporą część doświadczonych zawodników, taką mieszankę młodości też, prawda, tych, no ja chociażby miałem przyjemność z nimi pracować na kadrach do, do lat dwudziestu, oni dzisiaj są już jak gdyby takimi wartościowymi graczami, tak, tej drużyny i, i naprawdę wygląda to ciekawie.
No właśnie, ja nie powiem z kim rozmawiałem, ale to, że wszyscy powtarzają, jak nie teraz, to kiedy, to już jest jedna strona medalu, ale z drugiej no możemy popatrzeć właśnie na naszą kadrę i widzimy tak zawodników, którzy mogą zdawać sobie sprawę z tego, że to może być ostatnia szansa na to, żeby zagrać w elicie. Druga rzecz są te głodne wilki, którzy naprawdę sukcesu jeszcze wielkiego nie zanotowali, a mogą być motorem napędowym tej reprezentacji. No i chyba jest trzeci argument, że za rok Mistrzostwa Świata Elity są w Czechach, czyli bliżej już właściwie chyba być nie może. No to są takie argumenty, które przemawiają za tym, żeby dać z siebie więcej niż sto procent. Tak to odbieracie od wewnątrz też?
Znaczy my to na pewno damy <laughs> więcej z siebie niż sto procent, ale to jest turniej, tak, to dyspozycja dnia, tak, to szczęście sportowe też jest potrzebne, więc my, my Nie pompujemy balonika, my po prostu chcemy się skupić na, na pierwszym meczu, żeby go wygrać, tak, i, i idziemy po kolei, tak, krok po kroku.
Ale ja nie, nie pompuję balonika, tylko zastanawiam się, no bo jesteście z tą reprezentacją już od pewnego czasu, nawet od długiego czasu, obserwujecie przygotowania do różnych mistrzostw, nawet tych młodzieżowych. Czy widzicie jakąś różnicę w przygotowaniach do tego turnieju, że trudno to nazwać, że zaangażowanie jest większe, ale jest taka determinacja ogromna, zdając sobie sprawę, jaka szansa się wytwarza.
Najbardziej cieszy fakt, że wszyscy zawodnicy są chętni, żeby grać w kadrze narodowej. I to, ja myślę, jest bardzo ważne i to jest duży krok do przodu. To pokazuje, to pokazuje, że, że, że jest chęć, żeby po prostu wystąpić jak, jak najlepszym składzie i w jak najlepszej dyspozycji na mistrzostwach.
No to już jest, to już jest ten czynnik, którego nie mieliśmy w przeszłości.
No, różne problemy, prawda, borykały polską kadrę.
No, po raz pierwszy też mam takie wrażenie, nie wiem, czy też to odbieracie, że nie tylko kadra, nie tylko wasz zespół, no bo wiadomo, że wy pracujecie w swoim gronie i chcecie robić to jak najlepiej, ale, ale chyba całe środowisko hokejowe stało się takim jednym organizmem. Nie wiem, czy wy też to zauważacie, że ten odbiór hokeja jest zupełnie inny w tym momencie, że, że wszyscy pracują w jednym kierunku i, i że wszyscy rzeczywiście myślą o tym, żeby kadrze było dobrze.
No tak to musi wyglądać.
Wreszcie.
Dobrze, że, że wszyscy to rozumiemy, tak, bo, bo no nie możemy sobie podkładać nogi, tak. No każdy, nie wiem, każda reprezentacja kibicuje innej reprezentacji, czy to jest żeńska, czy młodzieżowa, tak. My te mecze też oglądamy, tak, my też, że tak powiem, kibicujemy, tak, nie tak dawno się Mistrzostwa Kobiet zakończyły, my też tym żyjemy, więc ja uważam, że wszyscy muszą się wspierać.
O mistrzostwach kobiet porozmawiamy sobie jeszcze, jeszcze za chwilę, ale wracając do tej męskiej reprezentacji, czy wy pracujecie jeszcze nad tą sferą mentalną? Bo ja zapytałem o presję, czy wam towarzyszy, no staracie się ją ściągać, nawet jeżeli jest. Natomiast czy trzeba z tymi zawodnikami mentalnie pracować, czy oni już są zawodnikami, może nawet nazwijmy to tak, kompletnymi?
No to są seniorzy, tak, są, są ukształtowani. Każdy, każdy mentalnie do tego meczu też potrafi się inaczej przygotować. My po prostu pracujemy nad elementami taktyki hokejowej, tak. Staramy się, żeby była dobra atmosfera, żeby był, żeby każdy z zawodników miał komfort i żeby każdy z zawodników czuł się potrzebny w tej kadrze.
Tafla jest wszędzie podobna, ale lodowiska bywają różne. Jakiej atmosfery można spodziewać się w Wielkiej Brytanii? No to doskonale sobie zdajemy sprawę, że podczas takich mistrzostw z gospodarzami szczególnie będzie grało się trudno, bo trybuny pewnie się wypełnią, choć polska kolonia też w Wielkiej Brytanii jest spora, więc na to wsparcie pewnie liczymy, ale, ale jakiś taki mały rekonesans tego lodowiska robiliście albo wypytywaliście zawodników, bo, bo mamy też graczy, którzy na wyspach bywali.
Tak, tak, w przeszłości kadra też grała, prawda, jeździła na turnieje do Nottingham, czy tam na mecze kontrolne, więc duża część zawodników zna, zna tą taflę.
No ma to też znaczenie, tak? Czy ona jest duża, czy jest mała, tak?
Tam jest duża.
Tam jest duża.
Czyli Tychy to nie jest przypadkowy wybór.
Stąd, stąd nasze przygotowania w Tychach, tak.
Lepiej się czujecie na dużej tafli, tak? Czy na, czy na mniejszej jednak?
Ciężko powiedzieć, jeżeli chodzi o zawodników, ja myślę, że bardziej oni wolą, kiedy ta tafla jest duża, są bardziej do tego przyzwyczajeni i ja myślę, że, że jest odpowiednia.
Kolejna nutka optymizmu. Ściągamy presję oczywiście cały czas z reprezentacji. To chwilę o, o żeńskich mistrzostwach, o których powiedzieliśmy kilka zdań temu, no bo pewnie w sercu gdzieś ta miłość do hokeja żeńskiego też pozostała.
Oczywiście.
Obserwował pan to, co dzieje się w Korei?
Oglądałem wszystkie mecze.
Jaki komentarz?
No,
Jest żal, czy to rzeczywiście była taka siła, którą zaprezentowaliśmy i trudno było ugryźć Koreanki?
no, nie no, zawsze jest jakiś niedosyt, tak, jeżeli nie ma awansu, ale uważam, że, no, że dziewczyny pokazały się z dobrej strony. Walczyły w każdym meczu, też nie omijały nas kontuzje, więc łatwo nie było, tak. Super Martyna się zaprezentowała, zresztą jak co mistrzostwa w bramce i ja uważam, że wynik dobry, tak, dobry wynik dziewczyn. Przegrana z Koreą, no widać od paru lat, że ta Korea jest tam dość dobrze dotowana i, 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 i rozwija się ten hokej kobiecy również i stąd myślę, że ten awans tej Korei.
Odgryzły się za Katowice, ale drugie miejsce, srebrny medal, możemy się cieszyć. Jest postęp widoczny w żeńskiej reprezentacji?
Ja myślę, że, że jest, tak. Ja myślę, że jest, że yy, dążymy do tego. Ja myślę, że kiedyś będzie ten awans do wyższej dywizji, tak. Nie, nie jest to łatwa praca, bo, bo jest to sport amatorski, tak, ale, ale dziewczyny dosyć dobre warunki mają zapewnione, grają tą ligę europejską, więc jest to fajne, taki, fajne takie przygotowanie do, pod te mistrzostwa. No.
A przed mistrzostwami w Nottingham wy na coś możecie narzekać? Czy wszystko było perfekcyjnie?
Nie, wszystko jest okej. Ja myślę, że cała baza, nie wiem, czy, czy, czy w Tychach, czy w Jastrzębiu wcześniej jak byliśmy, wszystko jest na, na dobrym poziomie, także mamy zapewnione wszystko, no, pracujemy.
W czwartek wylot do Nottingham. Jak te następne godziny będą wyglądać? Jaki macie plan na czwartek, piątek jeszcze? I, bo w sobotę to już wiadomo, pierwszy mecz w mistrzostwach.
No, w czwartek wylatujemy rano z Wrocławia, wieczorem mamy trening, w piątek trenujemy, także mamy dwa treningi tak naprawdę, żeby się przyzwyczaić też do tej, do tej tafli i no i będziemy się skupiać już na meczu.
A później Litwa, Wielka Brytania, Włochy, Korea. I przed Rumunią się cieszymy, bo na Rumunię nie mamy co liczyć w ostatnim meczu.
Tak, po kolei.
Patrząc na historię, lepiej nie zostawiać tego do ostatniego spotkania.
Skupmy się na pierwszym meczu.
Dobrze, bierzemy srebro w ciemno?
Tak. <laughs>
Czyli wzorem hokeistek zajmijmy drugie miejsce w turnieju w Nottingham, a wiadomo, z czym to będzie się wiązało. Grzegorz Klich, asystent selekcjonera reprezentacji Polski, był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Życzymy oczywiście powodzenia, ściskamy kciuki i z Państwem widzimy się również niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia.
That was just the beginning.
Give me the music.
Just give me the music. Give me the music.
Give me the music.
Yeah. Bring it on.
Hey, yeah, yeah. Mm-hmm. Give me the music.
Problemami Czesław, gol! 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 Jest trafienie dla J K K. Bramka, gol!